Nagrywa? Nagrywa. Mogłeś wstęp sobie nagrać teraz.
No elo.
Wstęp nagrać. O Boże.
Nie, to... O, cio, klient dzwoni.
Jakie ujęcie.
Tak, słucham?
Ja nie, ja bym operatora zmienił normalnie.
Idziemy po malucha.
Chcę powiedzieć ładnie.
Nieważne.
Tutaj?
I czekaj, tylko nie wiem, czy to tu... Ta następna tutaj.
Ta?
No.
Czy tamta?
Tu. Tu.
No dosłownie. Co? Nic.
No tak patrzę, co ty robisz.
No sam nie wie, co on robi.
No właśnie.
Jestem chłopie zawsze.
To jest nic ważne.
No. Tędy wjeżdżamy gryzimy.
To co, szyby nie ma, czy co?
Nie ma środku są.
No nie ma, no.
Tutaj byś ten, dałem między fotele, nie? Żeby się nie zbiły.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale gruby.
Co?
No jeszcze mi dupę będzie nagrywał. Dobry?
Do mnie trochę.
Dobra, daj. Zrobiłbym test zderzeniowy z oponą, ale boję się, że do malucha nic nie zostanie.
No.
To jest ten, nie taki no. No ale jak to się
Zadowolony?
Ja jak zawsze. Przy kupnie malucha.
Spinaj, a nie.
Co?
Marudzisz.
Elegancko.
No jak?
Wszystko mamy? Podkreślę na dole? Po co?
Ale ma fajny pomysł, żeby jak więcej wiedzie. Ty wsiądziesz do środka, a ja będę dojechał do przodu.
Nie ma jak.
Damy radę.
Dobra. Dzięki bardzo.
Na razie.
Na razie.
Siemanko.
Cześć.
Pakuj się.
Pakuj się do miski.
Sam się pakuj, kurwa.
Po raz kolejny wpakowałem się w gówno, kupiłem malucha. <laughs> Nie wiem, który raz w życiu.
Sprzedał malucha, żeby mieć Wartburga, sprzedał Wartburga, żeby mieć malucha, nie?
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
Mała aktualizacja statusu. Silnik wyjęty.
Ej, Paweł, kilka schodów nie potrzebujesz, nie?
Co jest? Nie. Wybebeszony kaszlak bez zawiasu stoi. Zaraz się regeneruje zawieszenie, wahacze, bębny, hamulce. Wnętrze muszę ogarnąć jakieś, bo są dwa różne fotele. I kanapa też jest w sumie pomieszana, bo jest jedna IG, taka jak jeden z foteli, ale ten IG jest uszkodzony, bo w sumie z chęcią bym skompletował ten IG, ten tutaj, ten tu, ale jest obcięta góra i brzydko, źle to wygląda. No. I coś jeszcze? Powiedz, jak tam wyszedł malowanie bębna.
Bardzo fajnie, lakier dobrze kryje. Będzie coś z tego na pewno.
Co?
Będzie coś z tego, no.
No to dobrze.
Coś się ulepi.
Tam już koła czekają, znaczy w sumie opony na przełożenie na alusy. No, 2 dni pracy i jest auto rozbebeszone ostro. Ale myślę, że teraz już kompletujemy części i wszystko to, co będzie składane. I będziemy wrzucać silnik i skrzynię do auta. Zobaczymy w ogóle, czy to odpali, bo samochód przyjechał bez silnika i bez skrzyni w aucie. Więc tak naprawdę nie wiem, czy on odpali. Taka mała aktualizacja. Zobaczymy, co dalej.
Największy nierób w firmie.
Reklama.
O, tu kierek skrzynię wymył. Taka ładna, czyściutka.